Witam i zapraszam na ostatni mecz pierwszej kolejki fazy grupowej Euro 2024. Czechy kontra Portugalia. Bronią się Portugalczycy. Chory i była szansa na szybką bramkę. Barak, Barak! A Portugalczycy pokonywali zawsze Czechów od 96 roku. Jan Kuchta! Natomiast Portugalczycy jeszcze nie tak odważnie jak Czesi. Jota! Diogo Jota! Diogo Jota, 14 minuta, a więc jednak to Portugalczycy otwierają wynik. Kapitalna bramka Diogo Joty. Cancelo. Dogranie i będziemy mieli bramkę, jednak nie. Prawdopodobnie zejdą do szatni z prowadzeniem. Jota, Diogo Jota! A teraz to już Portugalczycy robią co chcą z Czechami. Ronaldo! Jota! I mamy drugą bramkę, a więc początek drugiej połowy znakomity. Leao, Leao! Wybija bramka. Jak po sznurku chodzi piłka między Portugalczykami. Cristiano Ronaldo, ale to jest strzał ponad poprzeczką. Provod. Łukasz Provod, czy uderzy z dystansu? Zdobył bramkę Barak w mur, jeszcze próbuje, ależ tutaj oberwał w szyję jeden z Portugalczyków. Provod, ale to nie ma racji bytu.